O, o, pa.
Po prostu nauczyłam się naprawdę, że Anastazja jest gwiazdą.
Anastazja. Teraz będzie na punch down, nie?
No. I cisza.
Tu była taka publika, że po prostu stałem na tej scenie i akurat wtedy miała mała mikrofon, mówię, mała, powiedz, że chcę skoczyć, bo wiem, że mnie przyjmą dobrze.
Słuchajcie, kochani, bo Pedro, e, D J, D J!
Klaudia wyrwała się. Pedro
Klaudia.
Pedro i Klaudia usłyszała, że można skakać. I falstart.
Ja dalej za nią.
To jest kurde poniesienie.
No.
Ja nigdy nie skoczyłem, bo się boję.
Bitches. Ja bym chciał tak zrobić, jak nie wiem, Pedro jak poleciał i go tłum niesie, ale się boję, że jednak ktoś mnie nie będzie lubił i kurwa upuści mnie.
Widać, że amatorka jeszcze, nie?
Masz pierwszy sezon Kasjusza całkiem inny, nie?
Tak, pierwsze dni jego, więc widać, że amatorka troszkę jeszcze.
No i wiadomo, on jeszcze nie był tak popularny.
Ja pamiętam, jak swój pierwszy miałem, swój chociaż ja pierwsza impreza moja wygrałem, to pamiętam, że już, to już rozbierałem się i wszystko.
Amatorka, kurwa. Amatorka.
No to dobrze.
Kurwa, ale amatorka. Amatorkę to on ma na ryju. Ja po prostu powiedziałem, że nie skoczę i od pięciu sezonów nie skoczyłem.
Ja miałam taki stan, że naprawdę ja nic nie pamiętam z tej imprezy, nic kompletnie, tylko pamiętam, że były żelki e, pajączki.
A tu sobie Czaja wyrwała tego chłopa.
Swoją czajnikiem
A tego ciebie nie było.
Potem ją tam bił chyba.
Czaja sobie wyrwała faceta, który robił operację plastyczną.
O kurwa, to
I ona się w nim zakochała.
Czaja jak wyrwie, to nie ma chuja we wsi, nie?
Ja tylko pamiętam, że on miał białe zęby.
Z ojcem tańczy. Będą się kłócić o swetry.
<laughs> To się kłócili o swetry.
Dotknij cycki, dotknij cycki, czy się nadają, czy do roboty jak... <laughs> Czy do roboty trzeba?
Nie dziwne, że mi wpadł w oko, skoro był przystojny, miły i sympatyczny, tak?
Nie wiem.
Przystojny, miły i sympatyczny.
How old are you?
Aha. Nie wiem.
I forget, I forget.
Ja nie wiem, skąd on był. Mohamed? Mehmet?
To Turek był?
No, jakiś zagraniczny.
Czaja się uruchomiła e, i wyrwała Turko-Norwega.
Turko-Nowe, Norweg, kurwa.
Turko-Norweg to taki Turek, co siedział z Norwegami.
Wszystko, wyjaśniłem sobie.
Turek to siedział z Norwegami.
dziesięć lat w Warszawie jestem. Jestem doktor Uniwersytet Warszawski.
Ja doktor. A on po prostu wykłada na Uniwersytecie Warszawskim, a ta pomyślała, że on jest doktorem, kurwa, od operacji plastycznych, nie? Czaja to jest, kurwa, jednak dobra, nie?
Patrz, patrz, patrz!
Jakie przejęcie! Bo my w ekipie nie mamy żadnego doktora.
O,
No to Ewa, druga, Ewa chce odbić, Ewa chce odbić.
Chirurg plastyczny
Nie, patrz, nie.
Ona nie słyszy tego.
Nie.
Ona nie słyszy, że nie jest.
No nie, ale o Boże, I love you.
Zwykły doktor w przychodni.
Doktor.
Czaja się napaliła, że jej nos zrobi.
Kurwa, chirurg! No kurwa!
On tam z tyłu chce tłumaczyć. Nie, zwykły doktor w przychodni, nie? One nie słuchają.
Ja pierdolę te laski, co?
Powiedział, że jest chirurgiem plastycznym. Mówię, dobra, to będę się go trzymać, to mi zrobi jakąś
A, tak. Jak on nie powiedział w ogóle, że jest chirurgiem plastycznym, kurwa. Tylko że jest doktorem, wykładowcą na uniwersytecie. Ja.
operację plastyczną za frita.
Trzymaj mnie i mnie nie opuszczaj.
No i wszystko. Po meczu, nie? Tak, bo ona już wchodząc mówiła, że no muszę mieć nos zrobiony.
Nie.
Tak.
No i jak usłyszała, że chirurg plastyczny, to od razu go wzięła.
Tak, to się zakochała, nie?
Tylko że on na chacie, on na chacie pokazał swoje drugie oblicze.
Nie bardzo jak wygląda, bardzo bardzo
Ale ona była zakochana, nie?
Ona jest diamentem.
Ile krat?
Krat?
Ile?
Najwięcej.
Ile centymetrów?
Fuj, nie stać się.
Ona jest zirkon. Ona nie druga.
I droga.
Ona nie droga.
Ja pierdolę.
Ona nie strzaiła, nie? Znaczy tutaj to już chyba się popisała przed Ewą, albo po prostu robił już swój show. Jak zobaczył kamery w
No tak, tak, tak. Już
Kamery potrafią zmienić ludzi, co?
No tak. Na szczęście nie wszystkich. To też, nie. Bo ten Turko-Norweg cały czas jej tam cisnął, a Czaja y, po prostu i tak uśmiechała się i wózkami sobie pokazywała. No okej, okej, okej.
Co to jest? Ja pierdolę. Jesteś głupi? O, piwo!
Ja, ten jej cisnął, a ta się cieszyła. Ta się kurwa cieszyła, ten jej cisnął. W boksie to ja tego, w boksie to kurwa tego, tego srania, srananika to kurwa w pierwszej rundzie robię.
Szyderców?
No tak. Na szczęście nie wszystkich. To też, nie.
Do końca turbo wyścigu czterdzieści siedem minut, a Wesoły Kevin na siedemdziesiątym okrążeniu na pierwszym miejscu.
Bo ten Turko-Norweg cały czas jej tam cisnął, a Czaja y, po prostu i tak uśmiechała się i wózkami sobie pokazywała. No okej, okej, okej.
Co to jest? Ja pierdolę. Jesteś głupi?
Pawcio, zobaczysz w sezonie.
Ja z Dzikiem sobie zajęliśmy lożę szyderców, no i pompę mieliśmy, a on tam ją prowokował jakimś garnkiem, żeby nie dzwoniła.
Piękny głosik, bychu.
No.
Mówię jej telefon.
No ten Mohamed to w ogóle to tego krokodyla traktował tak, jakby był jego koniem.
Czaja też głupia, nie?
Jest bardzo.
No my to siedzieliśmy tam, patrzyliśmy na to i nie wierzyliśmy, co się dzieje, nie? No to był dramat.
Potem kurwa bierze i rzuca w nią kurwa żelaznym garnkiem. Kurwa, no to to już nie było zabawne. Kurwa!
Ale to też sobie tak dawała już wcześniej.
Ona sobie dawała i on...
Mogła wcześniej zareagować, nie?
Dziewczyny mówią, że niby mnie uderzył garnkiem, ale ja naprawdę ja tego nie poczułam.
Pojebało cię, kurwa! Mm, kurwa, czaja.
No. Czyli można było pozwolić.
Ona nic nie czuła, ona nic nie wie. Tak naprawdę jak dziewczyny się biły, to Czaja włosy
Czaja tam- Czaja zadowolona, że garnkiem dostała i chuj tam, nie? No, zachrypnięty wtedy byłem w chuj.
Poprawiała, a potem jeszcze biegła za nim.
Jak ktoś czegoś bardzo chce, czegoś bardzo pragnie, tak jak w tym przypadku ona chciała nos. Jesteś w stanie wszystko zrobić.
No ale właśnie ja tak nie mam. Nawet jak coś bardzo chcę, to jak mnie coś wkurwi, to i tak zrobię.
Ale
Tak, jak ktoś cię nie szanuje, to po prostu masz go w dupie i tyle,
No.
tak niektóre dziewczyny mają.
nie?
Że zawsze
Zresztą za, na nos możesz sobie zapracować, nie musisz się...
No właśnie, ona szła na skróty.
No do tego ja tego nie rozumiem, ale wiem, że tak jest. No mają.
Dobra, byczku, lecimy dalej.
Okej.
O kurwa, to jakiś krokodyl.
Nie, ja wiem, co to będzie.
Krokodyl?
Nie!
To ty? Ty.
To było piękne!
Siedzimy sobie wszyscy razem w salonie, chillujemy i nagle wchodzi jakaś taka zielona postać. Patrzymy.
Ale ma figurę, nie?
Kto?
Przejebana jest.
Dobra dupa, nie?
No nie mów, że nie.
Chodzi jak
Z garka dostała i nie czuje, zdarza się. No, czaja. Alanik to beksa. Chlądzik, tak. Chlądzik, siemano, chlądzik. Ta, on zlał, kurwa, miał szansę w piętnastym sezonie, zresztą zobaczycie, kurwa, jaka to jest spała bita. <laughs> Zwykły pajac, kurwa. Kasjusz, chcesz mieć jeszcze długie włosy? Nie, bo za długo trzeba dbać o nie.